Dzień dobry z samego rana, u was pewnie jakaś szósta rano może, zobaczymy coś takiego, jak wstaniecie. Mamy patch noty zero trzy jeden. Słuchajcie, od razu przepraszam, że nie było streama, ale <clears throat> będę się starał mówić w miarę normalnym głosem, ale mam zapalenie gardła, więc jest tragedia. E, no ciężko jest, <laughs> ciężko jest, nie dałem rady jeszcze streama odpalić. Mamy patch noty zero trzy jeden i gardło boli, nie boli, nieważne. Może trochę zakrzywionym głosem, zarwanym, ale dzisiaj zrobię dla was podsumowanie tego wszystkiego, co nas czeka. E, I to wchodzi już teraz na instancie, w czasie rzeczywistym, jak widzicie, są już teraz serwery w maintenance, więc zaraz właściwie będzie to dostępne, więc jak wy to będziecie oglądać rano, e, pierwszego października, to nagrywam o drugiej dziesięć, to już to wszystko będzie na was czekać. No i co, klasycznie łapka do góry mile widziana, będzie mi bardzo miło, jeżeli jesteś nowy bądź nowa, zasubskrybuj kanał, e, żeby być na bieżąco. Jeszcze wam tylko szybciutko, zanim cokolwiek.
No. No.
Kurwa, co?
Kowalski analiza, nie? Ja tu będę musiał posiedzieć i to poogarniać jeszcze później, bo to jest patologia, że ja na takim drzewku na razie, bez jeszcze drugiego drzewka z Witch Huntera, jestem w stanie robić takie coś. Kombinuję z Riven Armorem, z Armor Piercing Roundsami i z prokowaniem Impali, tak jak wam gadałem już chyba z tydzień temu na tym streamie, wtedy jak graliśmy Witch Hunterem. Jeszcze nie mam drzewka zrobionego pod kryta. Jak zrobię sobie dwa drzewka i zrobię sobie drzewko pod Bleeda, pod kryta, oj, myślę, że będą bardzo, bardzo, bardzo brutalne rzeczy na tym buildzie, ale do tego jeszcze przejdziemy. Na razie coś tam się kmini, ale my nie o tym. Patch Note zero trzy jeden. Ten patch zawiera <clears throat> zmiany do endgame'u, głównie do endgame'u. Wiadomo, to co było wyszczególnione w ostatnim poście, increases to the base remnant pickup range, to też jest fajne, spoko. In addition to many other changes and bug fixes. Przejdźmy najpierw do endgame changes, bo tu jest dużo tego, dobra. Nie potrzebujesz już wież do korzystania z prekursor tabletów. Zamiast tego tablety mogą być teraz umieszczone w urządzeniu mapy, czyli map device, aby dodać swoje bonusy bezpośrednio do twojej mapy. O! Chyba zrobili jednak tak jak... Tak, dobra, zaraz zobaczymy, jak to wygląda in-game. Chyba zrobili tak jak skaraby jednak w PoE jeden. Dobra, zajebiście, zaraz to sprawdzimy, ale lecimy dalej na razie. Tablety mają teraz stałą liczbę zastosowań, jak opisano w ich ukrytym modyfikatorze. Za każdym razem, gdy używasz tabletu podczas uruchamiania mapy, liczba pozostałych zastosowań na tablecie maleje. Gdy osiągnie zero, tablet zostaje zniszczony. No dodam, to jest to, że masz y, trzy tablety cały czas, jak widzisz. Możesz użyć trzy tablety na każdej mapie, ale liczba dostępnych slotów zależy od liczby modyfikatorów, jakie ma mapa. Uruchomienie mapy z sześcioma modyfikatorami umożliwi wszystkie trzy gniazda na map device. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda, bo jestem ciekaw, jak oni to rozwiązali. <clears throat> A, cały czas jest na maintenance, okej, czyli jeszcze nie sprawdzimy. No dobra, to ja to sprawdzę, jak tylko dadzą mi możliwość. Dobrze, tabletów nie można nakładać na obszary, które zostały już wypróbowane. Wypróbowane, attempted, okej, czyli te, które już żeście wzmocnili, zostają takie, jak, jakie były, powiedzmy, tak, z wież wzmocnionych. Tylko pytanie, czy jak już mam na przykład areę wzmocnioną trzema wieżami, to czy ja na tych trzech wieżach mogę jeszcze do mapek dokładać teraz tablety? Bo jeżeli tak, to te wieże nastakowane będą... Jestem ciekaw, jak to rozwiązali.
Wieże nadal można wykorzystać do uzyskania widoczności w atlasie, a w nagrodę za ich ukończenie upuszczać także dodatkowy tablet Prekursor, okej. Nieunikalne tablety mają teraz dziesięć zastosowań, czyli stacków. Yy, poprzednio miały od dwunastu do osiemnastu, czyli teraz każdy tablet starcza nam na dziesięć mapek. No wcześniej jak wrzuciliśmy jeden tablet do dużej wieży na T piętnaście, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to to mogliśmy mieć nawet trzydzieści parę map okraszonych. Więc yy, chyba się kład sztaby poczyszczą z tabletów w takim razie. Lub w przypadku tabletu nadzorcy, nadzorcy to jest który? Overseer, okej. A, Overseer też ma na dziesięć. Ej, to to jest akurat fajne, czyli na bossy też możemy sobie do dziesięciu mapek wkładać. To zajebiste jest, szczerze. Tylko że teraz właśnie, bo zobaczymy, czy ta zmiana finalnie weszła, bo miał być teraz boss na każdej mapie, a Overseer sprawi, że boss będzie tym trudniejszym przeciwnikiem, tak? Ale zobaczymy. Ponieważ twoje tablety są teraz bezpośrednio stosowane w mapach, oznacza to, że możesz teraz zastosować żądaną zawartość do każdej uruchomionej mapy, zakładając, że masz zapas tabletów. Obniżono jednak pułap ilości treści, które można teraz zastosować do pojedynczej mapy. Ogólnie rzecz biorąc, skutkuje to bardziej usprawnionym i spójnym doświadczeniem, ale aby sufit nie spadł zbyt daleko, wzmocniliśmy modyfikatory na tabletach. Czyli to jest to, co wam mówiłem, że chyba nie można sobie wsadzić na przykład breacha, ekspedycji i czegoś tam, e, tylko raczej sobie wybierasz, co chcesz latać i dzięki temu masz trochę silniejsze wzmocnienia mimo wszystko, nie? Widzicie? No nie będę czytał wszystkiego, ale zobaczcie. Dwójpółkrotna nadwyżka, tutaj o połowę nadwyżka. Tu znowu dwójpółkrotna. Trzykrotna nadwyżka w piku. <laughs> trzy to siedemdziesiąt to jest literówka, jakby błąd. Na pewno jest od dziesięciu do siedemdziesięciu teraz, a wcześniej było od trzech do czterech. Nie, no nie, to, to jest bez sensu, czekaj, co? No dobrze, jak widzicie, wszystkie tablety zostały buffa tak o dwa, dwa i pół, trzykrotność nawet, nie? W zależności od tego, czy mówimy o dolnej, czy o górnej granicy. Zobaczcie, dolna dwa i pół praktycznie, górna trzy. Dolna dwa, górna trzykrotnie, nie? Dobrze, nie będziemy tego wszystkiego czytać, ale widzimy, że są wzmocnione niesamowicie, więc super. I bardzo dużo tego jest. E, dodaliśmy również siedem nowych modyfikatorów do tabletów. Aha. Jest Azmeris, no to tam jeden dodatkowy Azmeris Spirits, e, Crystallized, dodatkowa esencja, Exile to Rogue Exile, Summoners to Summoning Circle, Antiquarian to jest Additional Strongbox, e, Devoted to jest Shrine, to będzie super O P do expienia, szczerze. E, Summoning, Contain a Summoning Circle, super. Lecimy teraz dalej. Wszystkie mapy zawierają teraz bossów map, ok, czyli to się dalej... E, czyli faktycznie potwierdzenie mamy. Z wyjątkiem niektórych unikalnych map i kryjówek. Aby ukończyć mapę, musisz zabić teraz tylko bossa, nie musisz już zabijać żadnych rzadkich potworów. A i możesz zrobić tyle mapy, ile chcesz, żeby sobie ją tam ukończyć. Spoko, to jest zarąbista zmiana, bo to sprawia, że fokusujesz się na tym, żeby zabić bossa i nawet jak ci się spieszy, nie wiem, pędzisz gdzieś przez mapę, no to zabijasz bossa, lecisz dalej, nie? A, i zawsze raczej będziemy chcieli od razu zabić bossa, a potem sobie czyścić rarki. Czyli tak jak to teraz jest zrobione w momencie, kiedy masz bossa na mapie, no taka jest prawda. Dobra, to jest zajebista zmiana akurat. Istniejące ikony, które obecnie wskazują, że istnieje boss, oznaczają teraz, że obszar zawiera potężnego bossa mapy. O tym właśnie mówiłem. Który jest wyjątkowo wymagający i satysfakcjonujący. Zobaczymy, jak ich podbili, kurczę.
E, Okej, czyli teraz Beyond Reality, Crystal Realm, Directed Worship, Drawn to the Drawn to Light, Old Pirate Trick and Organized Forces. <clears throat> Czyli te wszystkie notki z bossów zaliczają się tylko do bossów, które są okraszone ikonką czaszki, czyli tego bossa, i jest to powerful boss. W porządku. Obszary map generują teraz się z jednymi do trzech dodatkowych losowych treści, w tym Breach, Delirium, Ritual Expedition, Shrines, Strongboxy, Esencje, Wispy. Okej, to zajebiste szczerze. Ej, to to jest zajebiste szczerze. Czyli teraz każda mapa będzie miała przynajmniej jakiś jeden randomowy content aż do trzech. Spoko zmiana, będzie dużo jazzu do robienia. To trochę bardziej to, co w PoE jeden, czyli nie ma takiej nudy, no bo coś się zawsze na tej mapie dzieje, nie? Ktoś nas zaatakuje, coś się wydarzy, coś się zrespi, fajne, dobra, to jest fajne. E, Treść ta zostanie dodana jako dodatek do treści dodanych przez tablety i modyfikatory map, a następnie wybrana. Jeśli masz modyfikator, który dodaje spotkanie ekspedycyjne, które nie może mieć więcej niż jeden na danym obszarze, zamiast tego wybierany jest inny rodzaj dodatkowej zawartości. Ok, czyli jak dasz sobie ekspedycję na przykład e, w tablecie, no to nie wygeneruje ci się druga ekspedycja, żebyś nie miał przypału. Czy to dla nas to jest na minus? Ja teraz farmię ekspedycję, no chciałbym mieć dwie ekspedycje na mapie, żeby farmić więcej logbooków, ale pomyśleli o tym, żeby to nie było zbyt O P, więc da nam wtedy coś innego, randomowego. Ikony zawartości dla Breach, Delirium, Ritual, Expedition zostały usunięte z atlasu, no wiadomo. Zmniejszono wielkości następujących obszarów map. I tu jest bardzo dużo mapek wymienionych. Nie będę ich wszystkich... E, wy... A bo dobra, no wymienię. Penitentiary, Val City, Channel, Bast Bastille, Grimhaven, Epitaph. To jest fajne, bo jak będzie tylko taki donacik, to będzie moja ulubiona mapa. Epitaph jest zajebistą mapą. Oasis, Augury, Hidden Grotto, Wetlands, Savannah, Blooming Field, Rapture, Slick i Fortress. A szkoda, że zmniejszyli na przykład Sawanę i ona była fajna, przez to, że była duża, ale może jeżeli density zostanie takie samo, to będzie nawet zajebiściej. Dużo bardziej, nie? Bo będzie mniejszy obszar do latania, a mimo to będzie e, tyle samo mobów. Zobaczymy. Liczba monster pack size'ów na mapach niższego poziomu została zmniejszona o około trzydzieści procent. W miarę przechodzenia przez poziomy liczba e, pack size'ów potworów będzie rosła, także w przypadku poziomu piętnastego będzie taka sama jak wcześniej, czyli ci, co robią endgame T piętnaście, nie odczujecie zmiany, natomiast ci, co schodzą z em, kampanii z aktu czwartego, z interludów na mapki tieru pierwszego, odczujecie, że nie będzie aż tak przytłaczającej ilości potworów względem interludów w porównaniu do mapy T jeden, więc super zmiana dla nowych. Dostosowano skład wszystkich naturalnie odbywających e, tarło pakietów potworów w mapach. Jeszcze raz, <laughs> co to jest za spolszczenie? Adjusted the composition of all naturally spawning monster packs in maps. Okay. This results in more packs of smaller number of monsters, but roughly the same total amount of monsters in a map. Będzie więcej paczek mniejszej ilości potworów, ale cała ilość mobów będzie taka sama. No w porządku. Ground efekty of Ice, of Lightning, of Flames. Map modifiers now cover seventy-five percent less of the map on tier one to five waystones. Ok, sześćdziesiąt osiem mniej sześć na dziesięć i sześćdziesiąt dwa mniej tier jedenaście i wyżej, czyli on-ground efekty, które nas strasznie męczyły, denerwowały i na pewno każdy, każdy cierpiał, szczególnie postaci pod Energy Shielda, wydaje mi się. Em, od map T jeden do T pięć mają siedemdziesiąt pięć procent mniej pokrycia mapy, sześćdziesiąt osiem mniej pokrycia mapy od tieru szóstego do dziesiątego i sześćdziesiąt dwa procent mniej od tieru jedenastego <clears throat> w górę. Poczekajcie, napiję się czegoś, bo... Oj, no ciężko jest, no <laughs> nie spodziewałem się, że te patchnoty wejdą akurat, jak będę chory, ale powinność jest powinność. Jak jeszcze nie zostawiłeś kciuka do góry, to będzie mi bardzo miło. Dobra, zwiększyli spawnowanie się cytadeli o sześćdziesiąt sześć procent, to będzie duża zmiana. Wydaje mi się, że każdy teraz arbitra sobie machnie jak nic, bo one i tak się respią trzy obok siebie, więc to już na pewno, na pewno, na pewno to przypieczętuje. Unikalny tabletol, e, o kurwa, co ja gadam. Unikalny prekursor tablet Visions of Paradise dodaje teraz Irradiated, zamiast ją usuwać. Wait, co? Wow. Kurwa, to niezły bug. Ha. Mapy atlasu połączone z zapieczętowanym skarbcem, czyli to będzie Sealed Vault. Mogą teraz po ukończeniu mapy otworzyć latarnię Wala, czyli to będzie Vaal Beacon. Aha. Która po kliknięciu spowoduje upuszczenie e, idola tego... Gdzie to jest? Idol of Estazunti, widzicie? Previously this item dropped from the final rare monster or map. Czyli teraz to zmienili. Spoko. Wygodniej. Przede wszystkim wygodniej. E, Dodano wizualne efekty do atlasu. Aha. Przy Vaultsach, Sandstormach i Maelstormach, czyli tych nowych, e, nowych rzeczach, które doszły w zero trzy to help guide players, ok? Czyli żebyście lepiej to mogli znaleźć. Zaktualizowano zadanie, czyli questa Precursor Towerów to end once you've spoken to Doryani after activating. Ok. Czyli jak odpalisz pierwszego prekursor tableta i pogadasz z Doryanim, to ci zniknie ten questik z prawej strony ekranu. Spoko, w końcu. Zaktualizowano różne linie dialogowe Doryaniego, aby odzwierciedlić zmiany wprowadzone w wieżach i tablicach prekursorów, ok. Sekwencja spacerów z mapy Świętego Zbiornika została usunięta. Jeszcze raz. The walking sequence from the Sacred Reservoir map has been removed, ok. <laughs> Spolszczenie spacerów z mapy Świętego Zbiornika, no. Święty Zbiornik tylko u was. Jak oglądasz do tego momentu, skomentuj Święty Zbiornik, nie? Wtedy wiem, że nie skipujesz materiału. Dobra, niżej. Rise of the Abyssal Changes. Studnia dusz pokazuje teraz bardziej szczegółowy opis rodzaju węzłów umiejętności pasywnych. To będzie For the type of passive skill nodes, the revealed modifiers option will affect. Okej, to fajne jest. Bardziej szczegółowy opis rodzaju węzłów umiejętności pasywnych, na które będą miały wpływ ujawnione opcje modyfikatorów. To jest fajne. Powinni też jakoś zrobić z walami, żeby... To może tu nie o to chodzi, ale powinni zrobić, żeby Vaal Orby też bardziej pokazywały efekt, który nałożą. The Well of Souls now applies the resistance penalty of your highest reached act rather than strictly act two. To jest zajebista zmiana, bo jak sobie kraftujecie itemy... Ja się na tym złapałem na Witch Hunterze, że zobaczyłem, że mam resów po sto dwadzieścia, mówię, dobra, luz. Poszedłem na mapy T piętnaście, się okazało, że nagle miałem resy tam chyba dwadzieścia parę procent, bo to brało z aktu drugiego, a nie z endgame'u, nie? Spoko. Ikony pęknięć Abyssu nie są już wyświetlane na krawędzi minimapy, gdy są poza zasięgiem. Też fajna zmiana, przyjemna. Włączono modyfikator Eruption of Souls Abyssal Rare Monster. Okej, zobaczymy, co to robi. I dodano Abyss do Atlas Map.
Legend, czyli do legendy Atlasu. Spoko. <clears throat> Bardzo spoko. Teraz tak, player changes, idziemy dalej. Przy odliczaniu szansy na trafienie versus players or their minions, we now use the following formuła, czyli zmienili trochę chance to hit formułę. No nie będę tego czytał, bez sensu. Na potwory nic się nie zmieniło, więc luz. Gracze nie otrzymują już skalowania evasion rating z poziomem. O! Oj, to dobra, to w sensie duża zmiana. Podstawowa ocena unikania graczy wynosi teraz siedem, poprzednio dwadzieścia siedem. Ej, to jest duża zmiana. Wait, wait, wait. Player base evasion rating is now seven, previously twenty-seven, czyli na początku masz dużo mniej. This will result in all classes having a five percent chance to evade baseline at level one with no equipment. Okej. Ej, dobra, to to jest jednak buff. Monster Accuracy Rating scaling has been adjusted. To jest jednak chyba buff na początek, jeżeli dobrze to rozumiem. Jest druga, jak to nagrywam z gorączką. Wydaje mi się, że tak. Monster Accuracy Rating scaling has been now adjusted slightly to amount accounts for the above changes. No, czy skorygowali po prostu celność potworów, żeby dogonić te zmiany poprzednie. To jest fajne. Zwiększyli zasięg podnoszenia remnantów o pięćdziesiąt procent. To na naszą chronomancerkę jest buff. Dosłownie buff jak cholera. O pięćdziesiąt procent będziecie szybciej podnosić remnanty ogniste i fireballa prokować. Zajebista zmiana. Okej, Stormweaverce delikatnie dali nerfa wtedy. Range Ascendancy Passive Skill teraz ma dwadzieścia procent, wcześniej miał trzydzieści procent zasięg podnoszenia, no ale wiadomo, że to i tak jest. Tutaj Principal Infusion Passive Skill teraz daje dwadzieścia procent dalej, możesz sięgać, wcześniej było piętnaście procent, więc został buffa. Small Passive Skills that provide Remnant Pickup Range. Ok, czyli ogólnie dużo, dużo, dużo buffów do Remnant Pickup Range'a. piętnaście procent zamiast dziesięciu procent w małych notkach. Harmonic Remnant Support jeden i dwa. Oj, ale tu znowu duży nerf. Remnants created by supported skills can be now collected from thirty-five percent further away, previously sto procent, nie? Więc tutaj sześćdziesiąt pięć procent nerfa, ale przez to, że tyle zmian było u góry i pięćdziesiąt procent jakby na stałe dostałeś, to de facto masz jednego supporta za friko. To jest dużo. Siphon Elements now has remnants created by supported skills can be collected from... Aha, tutaj też delikatny nerfik. dziesięć procent w piku. dziewięć procent, żeby być dokładnym. Nie możesz mieć teraz więcej niż dziesięć Ancestral Warrior totemów naraz. O kurde. Jestem ciekaw, kto takiego totemiarza wykręcił. <laughs> Made improvements to parry behavior to reduce the number of times it looks like a hit should be parried but isn't. No parry, no... Kto używa parry, tak szczerze? Come on. Reduce the heavy stun build-up a player gains. Dobra, poczytam wam to po polsku. Zmniejszono gromadzenie się ciężkiego ogłuszenia, czyli heavy stuna, które gracz zyskuje podczas parowania. Trafienia około trzydzieści procent, ok. Czyli buffy do pary, no ale to i tak nikt tym nie będzie grał. Kurwa, widzieliście, jak teraz buildy wyglądają w poe, w sensie Jonathan, błagam was. Zmniejszono ilość gromadzenia się heavy stuna stosowanego przez potwory na bardzo niskim poziomie, w początku, czyli mniejszy heavy stun na początku.
Eee, mówiłem wam, że będą zmiany do Heavy Stuna i do Stun Thresholda. Oni wiecie, wiecie po co oni to robią? Oni pewnie już testują druida, już wiedzą, co się odpierdalać będzie. Ja wam mówiłem, że to będzie znerfione już dawno temu. Umiejętność iluzji pustki działa teraz z modyfikatorem obrażeń fizycznych Hollow Palm. Co ty pierdzielisz? Void Illusion Skills. Oj, no to jak ja robię rękawiczki na attack speeda, to, to wchodzimy chyba w to, będziemy testować. Rośliny z Vine Arrow mogą teraz przyjmować od sojuszników, yy, mo mogą teraz przyjmować od sojuszników tylko obrażenia od trucizny. Czy to jest y, nerf dla... Ty, ciekawe. Y, tak szczerze nie, nie pamiętam, jak działała ta Pathfinderka pod Poison. Ale czy to jest zabicie tego builda? Nie wiem. Trwałe umiejętności wzmocnienia, czyli persistent buffy, które muszą być aktywne we wszystkich zestawach broni, opisują teraz ten wymóg w porządku. Whirling Assault wykorzystuje teraz znajdowanie ścieżki, aby uniknąć przeszkód. Pathfinding to avoid obstacles, ok. Do tego, to jeżeli coś takiego jest, to ten pathfinding powinni też dodać do Tempest Flurry i powinni to dodać też do Boneshattera I M O. <clears throat> Bo to też jest podobny case. Dobra, zostały nam dwa ostatnie pakiety, więc lecimy do końca. General changes. Zmiany ogólne. Możesz teraz używać Orb of Alchemy na przedmiotach typu magi Magic, czyli magicznych. W przypadku użycia na elementach Magic oryginalne modyfikatory nie są zachowywane. Czyli to wam losuje po prostu niebieski item na złoty z czterema randomowymi nowymi modyfikatorami. Włączono Romira's Requital i Kai'Sa's Crescendo Lineage Support Gemy. Mistakenly not able to drop. O, czyli dwa nowe supporty lecą teraz. Kalisa Crescendo to będzie coś pod combo, pod ostatni hit. Oj, dajcie mi to. Dajcie mi go, chcę zrobić sobie, kurde, Hollow Palma jeszcze. Oj, tak, tak. Dobra. Dodano siedemset siedemdziesiąt dziewięć bardziej foliowanych opcji unikalnych przedmiotów, które mogą zapewnić relikwiarz, czyli do Twilight Reliquiary dodali siedemset siedemdziesiąt dziewięć itemów. No może w końcu te kluczyki będą miały jakąś wartość, może w końcu wyleci nam coś, co nie jest unikatem na level jeden, który jest gównem. Zobaczymy. Zarat, władca kobry w sanktuarium Selkari, porzuca teraz jednorazowo gwarantowaną Jimbarię, której można użyć do uzyskania trzeciego zestawu punktów wzniesienia. Poczekaj, Ascendancy Points. <gasps> O, wow, moje, moje gardło, poczekaj. Elizara the Cobra Lord in Selkari Sanctuary now drops one time guaranteed Jin Baria. A, dobra. If you have not already acquired them. Kumpel, Vasquez, pozdrawiam cię. Miał z tym problemy, nie leciały mu kompletnie Jin Barie i nie mógł zrobić ascendencji. Teraz macie gwarantowaną w po prostu interludzie. Spoko, to, to jest zajebista zmiana. Myślałem, że już jest ten trzeci ten, trzeci sposób robienia ascendencji, ale nie, niestety nie. This will drop for new and existing characters regardless of whether they have already killed Elzara. Czyli pewnie gracze się skarżyli, że im to nie leci i po prostu dodali. Spoko. Spoko. Zaktualizowano, no ja miałem ten problem ostatnio na Witch Hunterze, że miałem same czwórki, osiemdziesiątki, nie miałem żadnej trójki, więc to zajebiste jest. Zaktualizowano kroki zadania Skarby Udzala, aby były bardziej jasne dla postaci, które pokonywały e, Forge Mastera w stopionej krypcie, czyli tam w, jak to się nazywa? W Molten Vaulcie. After having already completed the Treasures of Utzaal quest. Okej. Dodano Jacoba, miejskiego krzykacza do Kingsmarcha, który będzie informował miasto o twojej podróży w miarę przechodzenia przez akt czwarty.
No fajne, taki mały smaczek. Character panel estimations for player accuracy, armor and evasion now use a maximum monster level of eighty-two for calculation. Previously level eighty-four. Czyli chcesz mi powiedzieć, że my mieliśmy złe statystyki? Mieliśmy zaniżone statystyki, kurwa? Wow. To śmieszne całkiem. <laughs> Czyli się nie zdziwcie, jak będziecie mieli dużo większe staty procentowe teraz. <laughs> Pod C, okej. Omen of Witting będzie teraz poprawnie podświetlać zbezczeszczone modyfikatory. To są zbezczeszczone, to są które? Desecrated, okej. If they can be rerolled. Czyli można teraz Omen of Wittingiem normalnie rerollować Desecrated mody z Abyssu. Undying Hate ma teraz sformułowany kluczowo opis Unstable Desecration, wyjaśniający, że pozycje waluty Preserved Cranium mają teraz większą szansę na zniszczenie przedmiotu. Okej. Zaktualizowano opis wsparcia Zenith dwójki, aby wyjaśnić, że zwracane są jedynie koszty many. W porządku. A to ja o tym gadałem na streamie, że tam coś jest nie tak. Zaktualizowano opisy gromadzenia się Freeza, Electrocuta i Pin na potworach. W porządku. Dostosowano gęstość i odstępy paczek w Tekari Crossing i Kimach. Okej. Czyli coś tam lekkie zmiany w e, interludzie. Dodano ławki ratownictwa i odkuwki do bazaru Kari. Poczekaj. Ławki ratownictwa to będą pewnie benche, nie? Jak one się nazywają? Crafting bench, jak to się nazywa tutaj? Salvage and Reforge benches, okej. <laughs> Okay. Ławka ratownictwa. Dodano drugą animację sprintu dla wyższych prędkości ruchu. Ej, zajebiste! Ciekawe, jak to wygląda. Dodano bardziej odpowiednie animacje przeładowania kuszy dla bardzo powolnych przeładowań. W porządku. Zmieniono niektóre sugerowane podpory, które były nieprawidłowe dla Flash Grenade i Lightning Warpa, czyli supporty po prostu dali poprawne, które wcześniej nie działały, okej. Zmniejszono obrażenia i liczbę pocisków umiejętności zaporowej Trent Falspawn. Królowej krwawo złodzieja potwora. Co to kurwa znaczy? Poczekajcie. The Bloodchief Queen Monster can no longer be tamed or bound as a specter. Okej. Czyli można już jej mieć jako spektry, ani jako e, bestii. Z jakiegoś powodu, okej. Enable the existing Dark Shard Armor Set, Hood and Helmet. No okej, mikrotransakcje można teraz używać z jedynki do dwójki. Um, tu po raz kolejny mikrotransakcje, mikrotransakcje, Solar, tu już są tylko mikrotransakcje, w porządku. Improve the performance of the Overkill Explosion effect from the Trample Toe Unique Boots. Fajnie, szkoda, że teraz, a nie w zero jeden. Improve the performance of Abyss Cracks and Craters. To jest duża zmiana, bo to bardzo laguje, kurwa, kompa. Scorched Farmlands, ok. King's March to jest też najważniejsze. Strasznie laguje King's March. Gorzej chyba niż um, Karawana w akcie drugim. I Forge Hammer Aftershocks are no longer silent. Też zajebiście, że one zaraz będą brzmiały. O! Idealnie, bo szykuję dla was film z Wojownika. I na koniec mamy jeszcze bug fixes. Przejdźmy sobie przez to. Już przeczytam po polsku. Mam nadzieję, że będzie ok. I zbliżamy się już tak naprawdę do końca.
Mm. Naprawiono błąd, w którym nie spawniły się Fracturing Mirrory w Delirium. Naprawiono błąd polegający na tym, że dodatkowe modyfikatory potworów Unique Monsters nie stosowały poprawnie niektórych statystyk, takich jak maksymalna żywotność lub rzadkość przedmiotu. Naprawiono błąd, w wyniku którego niektórzy bossowie nie korzystali ze zwiększonych modyfikatorów trudności, szczególnie jak mieli kilka faz, nie? Drugie, trzecie fazy nie były skalowalne, pierwszy miał na przykład sześć milionów życia, druga faza miała, nie wiem, milion, trzecia miała też milion, nie? Naprawiono błąd, w wyniku którego niektórzy bossowie map, którzy zmienili, o to właśnie o tym mówię, którzy zmienili formę podczas walki, nie odnieśli korzyści ze zwiększonych modyfikatorów trudności. Okej. Naprawiono błąd, w którym e, Zolin, krwawy kapłan, mógł ponownie ożywić się i stać się niewrażliwy, jeśli ich zabiłeś, a następnie wróciłeś w ten obszar. Spoko. Ciekawe, czy naprawili ten błąd z dzwonnikiem, nie? Z Crowbellem. Naprawiono błąd, przez który Ashar, Piaskowa Matka i podobni bossowie mogli wyskakiwać ze swoich aren. Naprawiono błąd, w którym Karasz, mieszkaniec Wydmy, mógł uciekać, uciec z areny na unikalnej mapie Cichej Jaskini Silent Cave, okej. Naprawiono błąd, w którym Aurelian, walka Grand Ad Adjust Adjudicator Boss nie miała wpływu na map difficulty. Okej, to są takie zmiany typu z bossami. Jest, The Black Crow. Naprawiono błąd, w którym The Black Crow map boss nie mógł przejść do drugiej fazy walki. Czy naprawiono to? Dobra, Diamora, bla bla bla, błąd w akcie czwartym. Wszystkie bossy ponaprawiali, wiecie? To to jest spoko, nie będę tego czytał wszystkiego. Jasne. Naprawiono błąd. O! Naprawiono błąd, który uniemożliwiał unikalnym wrogom otrzymanie odpowiedniego zestawu ciężkich ogłuszeń od niektórych trafień. Ja o tym mówiłem od wyjścia zero jeden, że one mają animację i tyle, i jakby nie możecie ich przestunować, widzicie? Mówiłem, mówiłem, że to jest nie tak. Zajebiście, naprawili to. Ale widzicie, ja mówiłem, no takie rzeczy się zauważa po prostu. Naprawiono błąd z totemem wojownika przodków, który pozwalał innym totemom ominąć ich limit. A, to dlatego mieliście ich w ponad dziesięć, rozumiem. Naprawiono błąd, w którym obrażenia w czasie natychmiast rezerwowały całą ciemność. Dobra, wiecie co, ja sobie tak przejrzę tylko tak z góry na dół. Bo są jakieś pod, podstawowe rzeczy, nie? Że Deliberation Support nie mógł być użyty Freezing Salvo, okej, z Firestormem poprawka, z Forgehammerem poprawka, Skeletal Rivery, że ich zdenerwowanie, czyli Enrage, czyli ich akcja została przerywana. To jest dużo takich zmian raczej pierdołowatych. Ja nie będę wam tego wszystkiego czytał, bo szkoda waszego czasu. Living Lightning został też naprawiony, widzę. I tutaj z hammerami, że nie tworzyły aftershocków. Ciekawe, czy zmienili też to, że jak się czasami uderza skillami, które tworzą fissury, to że te fissury się nie respią, nie? Okej, naprawili, że strongboxy nie respiły mobów, to jest ważne akurat. Latency też, network latency could be reported incorrectly when idle, czyli jak staliście sobie w miejscu, to też jest spoko, że naprawili. Dobra, Rogue Exile będą teraz mogły dodge rollować, wcześniej nie mogły, jakiś bug był. Fix a bug where the map device U I didn't display the plus one to monster level from irradiated atlas icons sometimes. O, to fajne, to co się pojawiło w zero dwa, pamiętam. Dobra, tutaj zdelirkowane mapy poprawili, że się teraz pojawiają w modyfikatorach po prawej. Tutaj naprawili bug, że nie pokazywało, jak, jak daleko w stun animacji potwór był po heavy stunie. To też zauważyłem szczególnie na Kseszcie. On nam raz t-pose'ował, przypominam. No dobrze, czyli takie rzeczy raczej na spokojnie, nie?
Tak, naprawili to, że Yeti wam nie dropił książek. O tym słyszałem od Franka, słyszałem na streamie też. Ten Howling Case Yeti już teraz będzie cały czas dropił książeczkę na dwa skill pointy. Spoko. Tutaj naprawili, że Morior Invictus nie działał poprawnie z talizmanami, które były w środku. To jest duża zmiana. Morior Invictus to jest klata z Arbitra. Naprawili jakiś tam z kontrolerem, że na Roa będą działały skille. O, fix an issue where spirit calculations could not be incorrectly taking invalid skills into account when using a controller. Jestem ciekaw, czy tu ogólnie zmienili coś z tym spiritem, bo te spektry zaczęły, znaczy nie, sorry, bestie zaczęły zajebiście dużo pochłaniać spiritu. Ja nie pamiętam, czy one wcześniej pochłaniały tam czterdzieści osiem procent aż, czy tam czterdzieści dwa procent, to jest zajebiście dużo. Dobrze, i tam już mikrotransakcje, bla bla bla, for client crashes, instance crashes i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, mamy to wszystko ustawione, wszystko przelecieliśmy, wszystko żeśmy przeczytali. Dziękuję wam za uwagę. Jak tylko się pojawi już możliwość wejścia do poe, to ja to jeszcze sprawdzę, no bo schorowany czy nie, siedzę, jestem na bieżąco. Obiecałem wam, że wszystko będzie jak najbardziej, jak najszybciej i jak najsprawniej, żeby o tym nie gadać godzinę czasu. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych materiałach. Niebawem na streamki chyba będziecie musieli poczekać dopiero na weekend, e, albo po weekendzie nawet. Niech ja się dokuruję, bo ja wam mówiłem, że już ostatnio ledwo gadałem i chyba po mnie słychać, że tak troszkę jest, no powiedzmy, że średnio. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i zdrówka przede wszystkim. Zdrówka.